W dzisiejszym odcinku z cyklu Ogród Warzywny chwilowa zmiana tematu z warzywnego na owocowy. Kwiecień to czas sadzenia roślin w ogrodzie i między innymi mogą być to winorośle. Jak to zrobić? O tym będzie dzisiejszy film. Zapraszam!
Wczesną wiosną w sklepach ogrodniczych mamy mnóstwo przeróżnych odmian winorośli do nabycia. Różnią się one wytrzymałością na mróz i smakiem oraz wyglądem owoców. Jedne uprawia się głównie z przeznaczeniem na późniejsze przetwory, w tym na przykład na domową produkcję wina, inne na winogrona deserowe, do bezpośredniego spożycia, na przykład do deserów i wypieków. Zanim więc wybierzemy odpowiednią odmianę dla nas, warto zgłębić temat, poczytać informacje o interesujących nas odmianach, których w internecie jest sporo, lub warto zapytać zaufanego sprzedawcę w sklepie ogrodniczym. Wybierając sadzonki, warto zwrócić szczególną uwagę na mrozoodporność danej odmiany. Jeżeli mieszkamy na terenie, gdzie zimą występują znaczne i długotrwałe spadki temperatury, lepiej jest wybrać bardziej odporną odmianę. Jeżeli mamy ogród w cieplejszym rejonie Polski i na dodatek jesteśmy w stanie znaleźć dla winorośli miejsce słoneczne, zaciszne, na przykład przy nagrzewającej się ścianie, która będzie jeszcze dodatkowo oddawać ciepło roślinom, możemy pozwolić sobie na posadzenie odmiany nieco bardziej ciepłolubnej.
Winorośle dobrze rosną przy ścianie domu od strony południowej, południowo-zachodniej lub południowo-wschodniej. Możemy je sadzić również przy altanie, płocie lub pergoli, do której potem będziemy mogli mocować rozwijające się pędy.
Na razie wspomogę się palikami. W sklepach ogrodniczych i szkółkach możemy nabyć dwa rodzaje sadzonek z gołymi korzeniami i chyba już częściej spotykane w doniczkach. Te pierwsze można sadzić jesienią lub wczesną wiosną, a nawet pod koniec zimy. Te drugie praktycznie przez cały sezon, od kwietnia do października. Dobrej jakości sadzonki mają dobrze rozwinięty system korzeniowy i kilka, na przykład trzy cztery silne oczka. Sadząc winorośl należy wykopać dołek o głębokości mniej więcej czterdziestu centymetrów. Na jego dnie można rozłożyć obornik, kompost lub wypełnić go żyznym podłożem, które dodatkowo warto zasilić startową dawką nawozu do winorośli. Rośliny te dobrze rosną w ziemi o obojętnym lub lekko zasadowym odczynie, między sześć sześć i pół a około siedem pH. Jeżeli gleba w naszym ogrodzie jest zbyt kwaśna, należałoby wcześniej uregulować jej odczyn, na przykład wapnem nawozowym. Nawóz do winorośli przed sadzeniem stosuje się w dawce około dwóch dziesiątych kilograma na jeden metr kwadratowy. W przypadku winorośli już rosnących należy kierować się wskazówkami na opakowaniu dotyczącymi wielkości uprawy i terminu nawożenia. W winnicach krzewy sadzi się w rozstawie zazwyczaj metra lub półtora. Ja posadzę swoje winorośle nieco gęściej, w rozstawie około siedemdziesięciu centymetrów.
ponieważ z czasem chciałabym, aby porastały one ścianę domu, albo poprowadzę je po pergoli, która może tutaj potem stanie. Decyzja jeszcze nie została podjęta. Będą to więc krzewy nie tylko użytkowe, ale także dekoracyjne, stanowiące element architektury ogrodowej. Winorośle sadzi się zazwyczaj dość głęboko, ale przy sadzonkach doniczkowych można się kierować głębokością, w jakiej rośliny rosły do tej pory w pojemniku. Aby nie wyłamać pąków podczas wiosennego sadzenia, dobrze jest obchodzić się z sadzonkami ostrożnie. Po sadzeniu winorośle dokładnie podlewamy.
To winorośl, którą dostałam w prezencie i która pochodzi z ciepłego rejonu Morza Śródziemnego. Eksperymentalnie uprawiam ją w szklarni, w donicy, ponieważ nie jest raczej mrozoodporna i preferuje wyższe temperatury. W dotychczasowym pojemniku przerosły już jej korzenie, zatem ona również wymaga przesadzenia.
Winorośl może być uprawiana w donicy, na przykład na balkonie. Jednak ta uprawa, jak to uprawa pojemnikowa, wymaga od nas dużo więcej uwagi. Przyjmuje się, że docelowa wielkość donicy dla jednej sadzonki winorośli powinna mieścić od stu dwudziestu do dwustu litrów ziemi i mieć co najmniej pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów głębokości. Na razie moja sadzonka będzie rosła w mniejszej donicy, ale może w przyszłym roku trafi już do tej docelowej i może znajdzie się już dla niej miejsce na stałe w szklarni. W uprawie doniczkowej w szczególny sposób musimy pamiętać o podlewaniu i nawożeniu roślin, w tym winorośli. W ograniczonej doniczką ilości ziemi szybciej wyczerpują się składniki odżywcze. Szybciej też taka ziemia przesycha, zwłaszcza jeżeli pojemnik jest czarny, bo wtedy szybciej się nagrzewa. Zatem konewkę lub wąż ze zraszaczem oraz wybrany nawóz do winorośli warto mieć pod ręką.
Oprócz uprawy warzyw zachęcam też do uprawy roślin owocowych i zachęcam do oglądania kolejnych filmów z cyklu Ogród Warzywny oraz pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.